Czekanie, chociaż nasz arcybiskup powiedział, że to jest czuwanie, a nie czekanie w swoim filmiku, który nagrał, zresztą ciekawy dosyć. Natomiast tak, i czekanie, i czuwanie, bo tu chodzi właśnie o tą czujność. O tą czujność, która ma być szczególnie wzmożona, no bo nie znamy dnia ani godziny, nie? Tak to jest powiedziane w Piśmie. Dlatego w nawiązaniu do tego czasu, który jest właśnie przed nami, będą teraz takie trzy piosenki bezpośrednio właśnie związane z tym okresem. Pierwsza to będzie Anioł Zwiastowania. Opowiada oczywiście o tym wydarzeniu, gdzie Gabriel przyszedł do Maryi i powiedział, co się wydarzy. I ona trochę zszokowana, trochę wystraszona, zapewne pytała się, dlaczego ja, po co, o co chodzi. No i Duch Święty przyszedł z pomocą. Stało się to faktem, że Maryja odpowiedziała Panu Bogu na to wezwanie, na to. Powiedziała to tak, niech się Twoja wola dzieje. I o tym właśnie piosenka Anioł Zwiastowania. Nie wiem, jak wygląda anioł zwiastowania. Nie wiem, może klęknął, gdy się tobie kłania. Czego się przelękłaś, że piękny jak niebo? Czyże miał w swym ciele coś przeźroczystego? Czego się przelękłaś, że piękny jak niebo? Czyże miał w swym ciele coś przeźroczystego, czystego? Może cię zatrwożył majestat przybysza lub słów jego ciężar, a potem ta cisza, w której rozważałaś pozdrowienie Boga. Tyś błogosławiona, skąd zatem ta trwoga, w której rozważałaś Boga, Tyś błogosławiona, skąd zatem trwoga? Odważna dzieweczko z sercem jak śnieg białym, widzisz, sam Bóg wielki chce mieszkać w nim całym. Słysząc twoje amen, co los świata zmienia. Anioł się rozpłynął z nagłego wzruszenia. Słysząc twoje amen, co los świata zmienia. Anioł się rozpłynął z nagłego wzruszenia.